Nadciąga tysiąc dziewięćset ósmy odcinek serialu M jak Miłość, który przyniesie prawdziwy rollercoaster emocji. Paweł, po otrzymaniu nagrań od zmarłej żony, kompletnie się załamie i zniknie bez słowa. Tymczasem w Grabinie zapadną radosne decyzje, Agnes ogłosi, że zostaje w Polsce na stałe. Z kolei Kisielowa z Żakiem szykują się na niezapomnianą przygodę w sanatorium. Poprzedni odcinek serialu M jak Miłość dostarczył widzom prawdziwego emocjonalnego rollercoastera, którego finał wstrząsnął wszystkimi. Niestety, najgorsze przeczucia Franki co do jej operacji sprawdziły się, a nieustanne wsparcie Pawła, Kingi i Marii nie zdołało zapobiec tragedii. Stan Zduńskiej gwałtownie się pogorszył, tętniak pękł, a lekarzom, mimo wysiłków, nie udało się jej uratować. W tle tych dramatycznych wydarzeń Agnes nareszcie odetchnęła z ulgą po aresztowaniu Martina, a Rogowski namawiał córkę, by na stałe zamieszkała w Grabinie. Zaskoczeniem dla wszystkich okazała się również Lenka, która po powrocie z obozu ogłosiła, że została weganką. Czego możemy spodziewać się po tak intensywnym? Miesiąc po tragicznej śmierci Franki, Paweł nadal próbuje pozbierać się po stracie. Jego krucha równowaga zostaje jednak zburzona, gdy Kinga wręcza mu nagrania, które jego żona zarejestrowała tuż przed odejściem. Pod wpływem tych wspomnień Zduński nie jest w stanie dłużej panować nad emocjami i wybucha niekontrolowanym gniewem oraz rozpaczą, po czym niespodziewanie znika bez śladu. W tym samym czasie Agnes dzieli się z Arturem, Marią i Barbarą swoją decyzją o pozostaniu w Polsce na stałe, co spotyka się z ciepłym przyjęciem Rogowskich, którzy oferują jej miejsce w swoim życiu i przychodni. Z kolei u Kisielowej i Żaka panują zupełnie inne nastroje, para z ekscytacją przygotowuje się do wyjazdu do sanatorium, gdzie zamierzają walczyć o tytuł króla i królowej turnusum jak miłość odcinek tysiąc dziewięćset. Widzowie z niecierpliwością wyczekują na rozwój dramatycznych wydarzeń, zwłaszcza w wątku pogrążonego w żałobie Pawła. Nadchodzący odcinek zapowiada się na pełen emocji i nieoczekiwanych zwrotów akcji, które z pewnością przyciągną przed ekrany rzesze fanów. Aby nie przegapić kluczowych momentów w życiu bohaterów, warto zanotować sobie datę i godzinę emisji. Premierowy, tysiąc dziewięćset ósmy odcinek M jak Miłość będzie można obejrzeć w poniedziałek, dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt pięć na antenie T V Scoop druga M jak Miłość, opis serialu i obsada. M jak Miłość to prawdziwy fenomen na polskiej scenie telewizyjnej, który od ponad dwóch dekad gości w domach milionów widzów, opowiadając o losach rodziny Mostowiaków i ich przyjaciół.
Serial mistrzowsko łączy codzienne problemy z dramatycznymi zwrotami akcji, dzięki czemu fani niezmiennie śledzą kolejne perypetie swoich ulubionych bohaterów. To właśnie ta mieszanka realizmu i wielkich emocji jest kluczem do jego niesłabnącej popularności. W serialu występują między innymi.